Z tej strony Atomika. W dzisiejszym shorcie powiem wam jedną rzecz, ważną rzecz, a mianowicie w poniedziałek.
mtsv.pl, najlepszy hosting w najlepszych cenach, a ja zapraszam do oglądania.
Dzień dobry, ja jestem Atomika. W dzisiejszym filmie jesteśmy na Katilandii, dobrze wam znanej, czyli mieście Kati. No, więc okej, jesteśmy na Katilandii, więc także sobie pozwiedzamy, tak jak w poprzednich odcinkach zwiedzaliśmy Palionowice oraz Wojanowice 2.0. Dobra, wchodzimy do domku Kati, najwyraźniej. Jest tu główka Wojana, sobie no, pożyczę, nie no, żartuję. Tam jest jakaś piwnica. Okej, ewidentnie. Ewidentnie Kati się starała. Tutaj, tam kapie woda, to chyba tam jest basen. A, dobrze myślałem. Albo nieskończone źródełko wody, nie wiem. Nie wiem, jakie to miało zadanie, ale no. Ale jest, to nie? Widzowie, dobra, lecimy do centrum miasta. Tu jest trochę rozwalony wieżowiec, więc trochę dziwnie. Więc sam nie będę wchodzić. Okej, tutaj co jest? Tutaj nie ma nic. Tutaj też nie ma nic. Tutaj też nie ma nic. A tutaj też nie ma nic. Tu też nie ma nic. Okej, dziwnie. <laughs> To jest zamek, który jest też na Wojanowicach, tylko niebieski. Okej. Tu też w sumie nie ma nic, więc no, trochę taki minusik. Jest duże, duże miasto, duża powierzchnia tego miasta, ale mało rzeczy. Jest tu fontanna jakaś, z której jeden jest minus, że nie da się z niej wydostać. Okej, zabiję te zwierzątka, które są tutaj. Dobra, ciebie kuro nie zabiję. <laughs> Dobra. Tutaj jest główka Kati. No, więc w sumie to był chyba najszybszy odcinek z tego wszystkiego. Okej, o. Dobra, tutaj jest farma. No i jeszcze jakbyście tego nie robili, to zostawcie suba, łapkę w górę i no oczywiście bądźcie na bieżąco z kolejnymi materiałami na tym kanale. Dobra. No i teraz przyszedł czas na sprawdzenie od zewnątrz tego miasta, ale chyba moim zdaniem to jest najmniej ciekawe miasto z tego względu, że tu jest wszystko puste. Tam są w ogóle Wojanowice niedaleko. Dobra, no w sumie to no szału nie ma, co nie? I to miasto nie jakby nie wygląda, nie przywołuje do siebie, co nie? Okej, jaka jest moja ocena? Moja ocena jest 7 na 10. Puste, mało budowli, ładny jest też domek, więc w sumie 8. Ładny zamek, w sumie architektura jest ładna, więc 9. No to 9 na 10. Niech będzie ci, Kati. No to jak film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwon, a ja się z wami żegnam, więc pozdro!